Obiekt uważamy oficjalnie za otwarty. Football Park to zwieńczenie dzieła Football Academy. To jest taki projekt, który jest najbardziej potrzebny, jeśli chodzi o dalszą perspektywę rozwoju naszych szkółek. Osiągnęliśmy poziom takiej ilości dzieci, takiego zainteresowania, że potrzebujemy gdzieś się zacząć mieścić. To jest projekt, który tak jak i Football Academy został zaczerpnięty z rynku angielskiego. Tam już takie obiekty funkcjonują. Jest to obiekt dedykowany piłce nożnej, w którym miejsce mogą znaleźć tylko piłkarze. Stąd sztuczna trawa, stąd boisko wrysowane, stąd bramki dedykowane tylko i wyłącznie piłce nożnej. No i strefa relaksu barowa, która sprawia, że obcowanie z piłką nożną to nie tylko gra, to także oglądanie meczy Ligi Mistrzów, to muzyczka podczas grania, to zabezpieczony sprzęt sportowy, to komfort wypoczynku przed i po zajęciach oraz osób oczekujących na swoich, na swoich przyjaciół, którzy grają w piłkę.
To jest bardzo dobra inwestycja, ponieważ realizowana ze środków prywatnych, ale też służąca dobru publicznemu. No tutaj jest oczywiście takie partnerstwo polegające na tym, że miasto, czy bardziej szkoła udziela pewien teren, natomiast inwestor realizuje swoją koncepcję rozwoju sportu i uważamy, że z tej perspektywy jest to bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ może, może z tego korzystać i młodzież szkolna, i publiczny, i, i prywatny partner, który prowadzi swoją działalność gospodarczą, rozwija to i tworzy kolejną infrastrukturę do piłki nożnej na terenie miasta.